Jan Brzechwa. Talerz. Kto zgłębi z was, jak należy, czy talerz stoi, czy leży? Odrzecze stół. Drodzy moi, kto nie ma nóg, ten nie stoi. Urażać nie chcę talerzy, lecz talerz na stole leży. Zawołała karafka. Ależ, ja nie wiem, czy stoi talerz. Znam za to zwyczaje swoje. Choć nie mam nóg, jednak stoję. Chleb rzekł. To rzeczy nie nowe. Zadzierasz, karawko, głowę. O właśnie, karafka brzęknie. Mieć głowę to już jest pięknie. Gdzie szyjka jest, tam i głowa. I stąd postawa pionowa. A ty spójrz, proszę, na siebie. Ty leżysz, rozumiesz, chlebie? Tu ostro zgrzytnęły noże. Stoi, kto leżeć nie może. A chwalić się tym nie trzeba. Nie trzeba zwłaszcza kpić z chleba. Talerze tylko milczały. Milczały, bo nie wiedziały, co o tym sądzić należy. Czy talerz stoi, czy leży. I czy jest jakaś zasada, którą stosować wypada. A goście siedli do stołu. Każdy zjadł talerz rosołu, następnie talerz bigosu, lecz żaden nie zabrał głosu. Jak rzecz rozsądzić należy? Czy talerz stoi, czy leży?